Chodź, pokażę Ci, jak konstruowanie szablonów w branży odzieżowej może stać się naprawdę szybkie i przyjemne. Ręcznie każdy szablon musisz robić od zera, mnóstwo powtarzalnej pracy, ręczna modyfikacja modelu. A mógłbyś w systemie Inventex zrobić to zupełnie inaczej. Szybciej, sprawniej, wygodniej. W systemie szybko stworzysz modele poprzez użycie wzorców, rysowanie nowych kształtów z użyciem figur geometrycznych, linii oraz istniejących części szablonów. Dzięki bibliotece modeli nie musisz tworzyć wszystkiego od nowa, wystarczy kilka kliknięć, by mieć bazę do nowego szablonu. Wszystkie modele masz zapisane w jednym miejscu i możesz wrócić do nich w każdym momencie. W zaledwie kilka minut automatycznie stworzysz pełną siatkę rozmiarową na podstawie jednego bazowego modelu. Stopniowanie jeszcze nigdy nie było tak wygodne i proste. Automatycznie i szybko stworzysz układ rozkroju z użyciem kreatora, a dzięki zaawansowanym regułom układania zminimalizujesz zużycie materiału. Efekt: minuty zamiast godzin, porządek zamiast chaosu, pełna dokładność, powtarzalność i komfort pracy. Dzięki systemowi Inventex każdy konstruktor może tworzyć, modyfikować i zarządzać szablonami szybciej i wygodniej niż kiedykolwiek.